Wracam do statuły, do cholery. Statua ma według różnych źródeł 57 albo 75 metrów. W zależności od źródła albo sposobu pomiaru. Mamy ją tutaj. Już z tej strony wygląda na wielką. A jeszcze nas oddziela od niej, o, nie widać. Pod nią stoją ludzie. Chmara ludzi. A my ich nawet nie widzimy. Z mojej perspektywy wyglądają jak mróweczki. Od statuły mamy jeszcze spokojnie z 500 metrów.
Więcej. Znacznie więcej.
Statuę widać znakomicie, a tego nie ten.
Kilometr, kilometr masz.
No i podchodzimy <coughs> w tym mieczu statuły, która podobno kursuje winda. W głowie mieści się instytut badawczy, laboratorium, być może jakieś meteorologiczne, jakieś takie wykorzystują odległość, wysokość, przepraszam.
Laboratorium.
Natomiast jako sama statua nie jest udostępniana do ruchu turystycznego. To nie jest jak wieża Eiffla czy Statua Wolności, gdzie można się prawie na czubek wdrapać. Jest raczej, no, ma taki charakter, o, tła zdjęć, dla zdjęć. No a całość prowadzi pod górkę i stąd moja zadyszka. Za chwilę też pewnie będziemy mieli piękną panoramę miasta. Także już niedługo zobaczymy się ponownie.